Witam w kolejnym moim filmie. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak odpalić licznik na stole, jak zrobić prostą przejściówkę, adapter, jak zwał, tak zwał. Po prostu, żeby go odpalić, można było od, podłączyć pod kabel diagnostyczny, po prostu pod O B D. Po prostu na przykład w przypadku, żeby ustawić wskazówki, czy przerzucić wsad licznika. Tutaj widzicie moją, mój adapter, który zrobiłem już ład, jakiś czas temu, dosyć długo. To miała być taka wersja przejściowa, wiadomo. Przejściowe zawsze się służą najdłużej. Co my tutaj mamy? Kostki do licznika. My będziemy omawiali akurat w przypadku z jedną niebieską kostką. Ja mam dwie, a zaraz wytłumaczę dlaczego. W ten sposób możemy odpalić liczniki Volkswagen Sharan, Seat Alhambra, Galaxa po lifcie około dwutysięcznego roku, Audi A sześć, C pięć, A cztery, B pięć, Passata B pięć, lift, również lifta, Golfa cztery, Audi A trzy, Leona, Octavię, no i jest sporo tych samochodów. Yy, Teraz tak, no pokrótce, co my tu mamy, wiadomo, i tak widać. Złącze diagnostyczne, złącze zasilania, dwanaście, trzynaście woltów. E, tak po prostu, żeby to odpowiadało zasilaniu w samochodzie. Ja mam zasilacz bodajże trzynaście trzy cal, trzynaście trzy volta. Nie będę go odkopywał, bo mam go gdzieś go w swoim bałaganie zakopanego. Mm. Teraz tak, no co tu mamy za włączniki? Zasilanie, czyli po prostu można powiedzieć włączony, wyłączony e, akumulator. Tak jakby teraz mamy jakby pod, odłączony, podłączony akumulator. E, włączenie licznika, czyli po prostu zwykły zapłon. Włączenie, wyłączenie zapłonu. Podświetlenie licznika, no to już tego nie muszę nikomu tłumaczyć. E, dlaczego są dwie kostki? Mm, my będziemy omawiali właśnie na przykład będzie Passata, Sharana, e, Golfa, gdzie wszystko, wszystkie potrzebne piny są w niebieskiej kostce. Zielona kostka potrzebna jest do Audi. Audi poliftowych, co mają na przykład już liczniki z trzema kostkami, trzecia kostka jest szara, a nie czerwona, jeśli mówimy o full fisie, bądź nieszczęsne, przez wszystkich znienawidzone Jaggery. Ja mam akurat właśnie zrobiony przełącznik tego pinu diagnostycznego. Jeden, no to mamy wszystko w niebieskiej kostce, zero. Złącze diagnostyczne jest w zielonej. Pokażę tak może na przykładzie licznika z Sharana, pół fisa. Klient po wymianie licznika na full fis, klient go mi zostawił, bo nie jest potrzebny mu. No, licznik jest, wiadomo, częściowo sprawny. Dlaczego częściowo? Bo po pewnym czasie wyświetlacz oczywiście, jak ten półfis yy, blaknie.
A, dobra, mówię, co jest, czemu nie działa? Zasilanie nie podłączyłem. Dobra. Dobra, mamy tak, zasilanie, licznik mamy normalnie podłączony akumulator, wyłączony zapłon. Podświetlenie licznika działa niezależnie i zapłon. No, teraz on trochę popiszczy, milion błędów się pokaże, a licznik mamy odpalony. Możemy podpiąć sobie złącze diagnostyczne. Tak szybko. Teraz V C D S, a czy czym tam, jaki program używacie. Dobra, nie przyłączony miałem. O, połączone. No i przykładowo test wskazówek. No i wiemy, że komunikacja, zresztą pewnie o, mamy kontr-, ko-, diodę na kablu, odbywa się prawidłowo. Dobra, to już mamy tak poumówione. Licznik wyłączamy. Wyłączamy. Co będzie nam potrzebne? Na pewno niebieska kostka, port O B D. No i jeśli ktoś nie chce drutować, no to, e, gniazdo zasilania. E, port O B D to na każdym szrocie dostanie się za pięć do dziesięć złotych. E, w pierwszym lepszym elektronicznym czy ze sprzęcie z monitoringiem takie gniazdo też się dostanie za dwa trzy złote. Akurat ja mam tego dużo i, e, rozbieramy na pierwsze rozbieramy, e, kostkę. Mm. Odcinamy trytkę. Ściągamy palcami zawleczkę. Ja tutaj nie mam niestety tej łapki, ale to najmniejszy problem jest. Yy, jakimś płaskim śrubokrętem, czymś lekko ciągniemy i mamy już nasze gniazdo. Nie będziemy potrzebowali wszystkiego, tylko będziemy używali tak naprawdę osiem pinów. Będę musiał skorzystać z mojej ściągawki, bo wiadomo, nie, w głowie tego się nie ma wszystkiego. Uda się tak ściągnąć izolację? Nie, nie uda się. No to odizolujemy szybko.
Dobra. No i oczywiście zawsze się palce potem kleją. No do, ale damy radę. Mam tutaj swoją ściągawkę, bo oczywiście nie pamiętam. Wszystkie piny, nie wiem, czy tu będzie widać. Tu mają opisane pierwszy i ostatni pin. O, mamy ładnie widoczne opisanie pinów. Jakie piny potrzebujemy? Pin pierwszy, czyli ten. Dziewiąty, czyli liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. No to już widać, że to jest masa, bo jest brązowy. dziewięć. Już przechodzimy. No i tutaj możemy, żeby nam się nie plątało, wszystkie niepotrzebne piny usunąć. Usuwamy. Lekko tutaj dogina się. Ciągniemy. I tak się pozbywamy wszystkich niepotrzebnych kabli. Oczywiście to jest usunięte w ten sposób, że w przypadku pomyłki, błędu, e, bez problemu możemy taki pin ponownie włożyć. To nie stanowi najmniejszego problemu. No tu mamy jeden, widać, wolny pin, nieużyty. Go zostawiamy, nie będzie nam przeszkadzał. Można też te kable, no różnie można sobie z tym poradzić. No jest tego trochę, bo tych wiadomo połączeń w liczniku mamy sporo. No, jeden oporny. Dobra.
Dobra. To jedną stronę mamy przygotowaną. Została nam druga strona. Na drugiej stronie potrzebujemy więcej pinów. No to mamy tak, lecimy dalej. Pierwszy pin dwudziesty, który używamy. No to zaraz wszystkie pozostałe można usunąć. Dobra, lecimy dwadzieścia. Yy, zaraz omówię wszystkie piny, które są. Dobra, może ja usunę to szybko, nie będę zawracał głowy. Yy, zostawię te, co są potrzebne i zaraz wracam. Dobra, to mamy tak. Yy, pokrótce. No, co mi tu brzęczy. Yy, to teraz tak, mamy, omówimy piny. Pin pierwszy. Yy, zasilanie licznika po zapłonie. Dobra, po zapłonie. Yy, pin siu-, us, yy, dziewiąty, przepraszam. Już po kolorze, jak widać, masa. No, przechodzimy na drugą stronę. Pin dwudziesty. Yy, to mamy oświetlenie licznika. Tylko z tym właśnie tutaj zaczyna się problem. Teoretycznie, żeby odpalić podświetlenie w liczniku, wystarczy tylko podać zasilanie na to. Ale nie każdy licznik po podaniu zasilania tylko na ten pin będzie yy, podświetlał. Dlatego będą jeszcze potrzebne nam dwa dodatkowe. Hmm. Teraz tak.
Kolejny, dwudziesty trzeci pin to jest mm, zasilanie stałe licznika, także można powiedzieć, to jest akumulator. dwudziesty czwarty no już po kolorze masa. dwudziesty piąty to jest złącze diagnostyczne linia K. dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. To, je, to są zaciski odpowiadające za światła pozycyjne, prawe i lewe. Teraz tak, jak to robimy? W przypadku mojej przejściówki każdy z nich od zasilania jest odseparowany osobnym włącznikiem. My to zrobimy po prostu na krótko, żeby licznik odpalić. I wszystkie kable, przewody zasilające zmostkujemy razem. Damy do pinu zasilającego, do plusa w przełączniku. Jasne.
Dobra, wszystko powinno być ładnie polutowane, jeszcze zrobione, ale na razie chcemy na szybko odpalić licznik, zobaczyć, czy nasz ukochany przykładowy full fis działa prawidłowo. Dobra, tu mamy. No i
Skręcamy. Masa. I również sobie skręcamy. O, coś mi. Dobra, słabo widać w tym moim stole. Ok. Teraz bierzemy. Skręcamy. Robimy coś. Odcinamy sobie, żeby to wszystko nie bimbało. Minus. Ładnie. Do minusa. Plus do plusa. Analogicznie. O, trochę na grubo. Ale jak to się mówi? Albo grubo, albo wcale.
Okay. Dobra, ja sobie pożyczę yy, łapkę od innego mojego, od mojego kabla, żeby nam potem do testów to było łatwiej można było odpiąć, podpiąć. Dobra, mamy. To teraz możemy przystąpić do pierwszego testu. Czy mamy wszystko dobrze podłączone? Składamy kostkę. Tutaj też ładnie. Potem to jeszcze na końcu ładnie zepniemy trytką, tak jak powinno być. Bierzemy nasz licznik, podłączamy. I teraz po podłączeniu zasilania licznik powinien nam wystartować. No i prawidłowo, przepraszam bardzo. No i prawidłowo y, licznik nam wystartował. Mamy podświetlenie, wszystko nam działa. Ale byśmy jeszcze chcieli go zdiagnozować, sprawdzić, czy wszystkie wskazówki działają, czy są prawidłowo ustawione. No to lecimy z koksem dalej. To już nam będzie potrzebna, potrzebne gniazdo O B D. No niestety mamy takie, jakie mamy, bez szału. No ale musimy radzić sobie tym, co mamy. No to tak. Gniazdo O B D. To już nawet nie trzeba za dużo tłumaczyć, jeśli chodzi o kolory niektóre, bo tak jak widać, pin czwarty i piąty, to też po kolorze masa. Pin szesnasty to jest zasilanie, zasilanie po prostu naszego urządzenia diagnostycznego. Pin siódmy to jest port diagnostyczny, znaczy złącze diagnostyczne. Dobra, dobra. Można by to rozpiąć, piny wyciągnąć, żeby to ładnie przelutować, ale na razie na potrzeby filmu zrobimy to na krótko. Dobra, teraz przyspieszamy znowu tempo.
Mm.
No, linijka mamy już podpiętą. E, potrzebujemy zasilanie i masę. No to użyjemy tych przewodów, które odrzuciliśmy. No to mamy tak, robimy. Się kleją. To mamy. No i tak samo szybko. Polotujemy. I zostało nam tylko zasilanie.
Dobra, no to mamy. Tylko coś założymy, jakąś termokurczkę, żeby zwarcie nam w razie czego nie poszło.
Zasilanie tu jest zostało.
Mamy już zaizolowane. Teraz tylko zostało nam podłączenie. Co? Wpinamy się z powrotem w te same masę do masy. Dobra. Mamy masę.
I jeszcze zasilanie. Tu już mamy ładną ilość przewodów, ale damy radę. Rozkręcamy na maksa. Szału nie ma. Tu masę nie dokręciliśmy dobrze. Jeszcze raz trzeba poprawić. Ładnie wszystkie trzy wkładamy. Dokręcamy. No i co? No i zostało nam zrobienie ostatniego testu. Na szybko. Trzecią rękę odkładamy. Tak jak wtedy podłączamy naszą przejściówkę do licznika. Kamera. Jeśli teraz wszystko mamy, nic się nie pomyliliśmy, no to licznik nam, tak jak planowane było, wstał. Podłączamy złącze diagnostyczne. Jak widzimy, kabel zasilający, e, zasilanie kabel dostał. Dobra, teraz. No i robimy przykładowo pierwszy test wyjścia. No, w tym wypadku mamy tylko obrotomierz. Także wszystko nam działa. Nasza przejściówka na szybko zrobiona działa w stu procentach.
Teraz możemy sobie bez problemu nasz licznik sprawdzić. Bardzo przydaje się na przykład do wymiany diod w liczniku, wyświetlacza, no ogólnie po prostu do wszystkich prac. Eee, no żeby to wszystko jeszcze miało ręce i nogi. No, tutaj trzeba ładnie to porobić. Weźmiemy sobie trytkę. Jedną, drugą. Tak już bardziej profesjonalnie to wyglądało. O! I już teraz nawet to bardzo fajnie wygląda. Dziękuję bardzo za uwagę, jeśli ktoś dotrwał do samego końca odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli się podobał, to będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę, za subskrypcję. Na pewno będzie więcej filmów o podobnej tematyce. Ja dziękuję bardzo i do następnego.